Yo, siemano ludziska, z tej strony Kupczyn i zapraszam was do oglądania kolejnego filmiku na moim kanale. Tym razem Black Ops dwa na waszych ekranach i gameplay sto osiem na jeden na mapie Turbine ze Scarem H, tłumikiem oraz e, oczywiście Kolbą. Grałem tutaj z Bartezem, który miał hosta, mógł, mógłby być tu flawless, gdyby właśnie nie connection, które e, tutaj Bartez bodajże hostował, no i jego, jego host faktycznie, jego connection skakało, no i padłem w taki, a nie inny sposób, zresztą zobaczycie na killcamie, ponieważ jest to nagranie live. A w dzisiejszym komentarzu od razu już lecę z tematem. E, jest to temat starszych części Call of Duty, jak w niej się aktualnie gra i w ogóle. E, ja w tym momencie oczywiście rzucam Black Ops dwa, e, co nie oznacza, że z Advanced Warfare nie mam żadnych gameplay, ponieważ mam tam jakieś całkiem prawilne gameplaysy, zresztą nie wiem, w środę to wrzucę, więc wczoraj się pojawił na Enigmie mój dwuminutowy D N A O Swag YOLO Madafaka. No i Advanced Warfare, powiem wam, że grało się dosyć dobrze, dosyć dobrze muszę wam powiedzieć, się grało, e, szczególnie przed tym, kiedy nie wprowadzili tych jeszcze, e, tego kikowania przed, e, po prostu tym zabijaniem się, a w tym momencie po prostu wywala po tych dwudziestu, około dwudziestu deadach, e, zabijania się, co jest niezbyt ciekawe, ponieważ przy no zero przecinek siedem K D no szuka już no fatalne lobby, wam powiem, no teamy, same teamy praktycznie szuka randomowych ludzi, to ma, rzadko, rzadko się znajduje i praktycznie jedynym grywalnym trybem jest wtedy Moshpit, na którym no jeszcze ujdzie coś znaleźć, ale powiem wam, że na dominacji hardcore czy na zwykłej dominacji, no to jest po prostu fuks coś znaleźć. Praktycznie twórcy strzelili sobie sami w stopę, ponieważ no mogliby usunąć ten, faktycznie ten skill-based matchmaking i wtedy grałoby się, przypuśćmy nawet full party, zrobiłoby się spawn trapy i inne gówna i chociażby się czerpało z tego fun, a teraz no to praktycznie no chyba nikomu by się nie chciało grać yy, ciągle z tryhardami w tej grze, a kiedy kurwa wchodziliśmy z Sosabowskim na League Play, chcemy sobie pograć z tryhardami. Nie, nam totalnych bobków szuka, którzy są jeszcze słabsi niż na publiku, no to bitch please, to jest chore, niech oni naprawią tą grę, bo naprawdę ona jest dobra moim zdaniem. Kolejną część jest oczywiście poprzednią częścią, jest Call of Duty Ghost. E, bodajże tydzień temu sobie zagrałem w tą część. E, no i oczywiście tutaj, tutaj liczba tych graczy to nie grzeszy, ponieważ no tak jak myślałem, że będzie to około dwudziestu tysięcy, chociaż ja strzelałem, że będzie dziesięć, no ale całkiem, całkiem nieźle wam się powiem gra, szczególnie, że jest ten Strike Zone dwadzieścia cztery na siedem, to faktycznie można sobie pograć tą dominację i inne tryby e, na tej mapie, która jest no najbardziej grywalną mapą. Oczywiście jeszcze tam jest Sovereign oraz e, Freefall, no to są te trzy mapy, no jeszcze tam Warhawk, ale to są faktycznie sporadyczne, ale ten Strike Zone jest definitywnie najlepszą mapą, na której można dobrze, szybko wszystkie streaki nabijać, sandwarować i wszystko bla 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 robić. E, no ale wiadomo, nie oczekujmy kokosów od tej gry, ponieważ no jest ona troszkę E, troszkę martwa, chociaż jakby się zebrało full teamem, to nadal by się mogło coś znaleźć na tym Strike Zone jakichś bobków. E, kolejną częścią jest oczywiście to, co widzicie, Black Ops dwa, oczywiście prawilny Black Ops dwa wrzucam dla tych, co uwielbiają Black Opsa dwa, tak jak ja w niego szpilałem, kiedy to praktycznie, kiedy był okres rozkwitu Black Ops dwa, ja byłem takim bobkiem praktycznie i moje tryhardzenie dopiero zaczęło się od Call of Duty Ghost, kiedy stwierdziłem, kurwa, nabiłem tego double cama e, pierwszego i stwierdzam, kurwa, nie mam nagrywarki, e, czy coś tam, czy wtedy monitora nie miałem i stwierdzam, dobra, idę grać tego Black Opsa, bo tam jest chociaż to kino. No i zaczęło się to granie, wszyscy grali w tego Ghosta, w te święta, ja tylko Black Opsika grałem, tu jakieś tam double nuklearki, sto plusy, bla bla bla, takim bla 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 i tak wszystko pięknie szło. E, no i w tym momencie jest no troszkę, nadal jest dobrze, powiem wam, ponieważ liczba no utrzymuje się dosyć wysoka, jest to sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt tysięcy w, e, w weekendy, no ale wiadomo, no troszkę tryhardów, no najwięcej definitywnie tryhardów jest w tej części e, niemieckich, hiszpańskich, no, no porażka czasami jest, faktycznie chciałoby się znaleźć tych bobków, a, a po prostu nie ma. Ja to dominacji six v six w ogóle nie odpalam, bo tam y, pełno Niemców, to Grand War'a mi jest łatwiej znaleźć, mów-, muszę wam powiedzieć. E, czasami multi-team, ale to też się muszę e, pomęczyć z dashboarderami z Niemiec, żeby coś ugrać. E, no ale ogólnie całkiem dobrze się gra. Definitywnie jest tam najwięcej chyba graczy ze wszystkich części Call of Duty aktualnie na P S trzy. E, poprzednią częścią było M W trzy, na którego, na które nie będę się zbytnio wypowiadał. Z tego co wiem, no to cheaterzy jednak, e, niszczą tą grę. E, no i to nie za ciekawie wygląda, bo jednak jeżeli chciałoby się tak fajnie pograć, no to cheaty, cheat, cheaterzy faktycznie psują nam tą rozgrywkę. E, kolejną część, Black Ops jeden, jest to część, którą chciałbym kupić, żeby po prostu pojawiła się na moim kanale i czy też na kanale Enigmy. Zresztą by the way zapraszam was e, na poprzedni filmik, na wczorajszy filmik, e, był na Enigmie mój dwuminutowy cam, D N A znaczy nie cam. E, no chciałbym tego Black Opsa jeden kupić, e, i coś tam faktycznie ponabijać, ponieważ praktycznie tego na YouTubie nie ma i myślę, że byłoby to co-, coś ciekawego. E, wiadomo, kolejną jest M W dwa, które no jednak cheaterzy, tak jak podobnie jak w M W trzy, niszczą tą grę na Grand Warze, to trzeba mieć fuksa, żeby znaleźć bez cheaterów, żeby, ba, jeszcze żebyś miał dobre połączenie, to jeszcze musisz to mieć szczęście, no i też niezbyt ciekawie, Team Deathmatch można sobie jeszcze lightowo pograć. E, bobki faktycznie duże są bobki, wam powiem, na tym Team Deathmatch to we wszystkich częściach spotyka się, czy to kurde stara, nowa część, to te low levele się ciągle spotyka. Ja, ja to nie wiem, jak ci ludzie kupują te części, chociaż ja teraz aktualnie może będę miał na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, będę miał Xboxa trzysta sześćdziesiąt i w M W dwa może będę pykał, więc ogólnie to by było tyle w tym komentarzu. Strasznie kurde szybko mi ten czas minął, a nie chcę drugiego, długiego materiału robić, więc, e, peace yo nigga.